Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jan Paweł drugi w ostatnim roku życia, dosłownie kilka miesięcy przed śmiercią, tak przypowieść o krzewie winnym aktualizował w rozważaniach o Europie. Pisał tak. Bóg zaszczepia człowieczeństwo w krzewie bóstwa swojego jednorodzonego Syna. Przedwieczny i współistotny Ojcu Syn staje się człowiekiem właśnie w tym celu. Ta przypowieść pozwala najlepiej wyjaśnić dramat europejskiego oświecenia. Odrzucając Chrystusa, pozbawiono człowieka szczepu winnego, tego zaszczepienia w krzewie, które zapewnia osiągnięcie pełni człowieczeństwa. Otwarto drogę dla przyszłych, wyniszczających doświadczeń zła. Na skutek oderwania latorośli od winnego krzewu, ludzka latorośl nie może się rozwinąć ku tej pełni, jaką dla niej zamierzył gospodarz winnicy, czyli Stwórca.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.